Hej, witajcie w poniedziałek. My jesteśmy wszystkie w domu, e, ponieważ e, Lucy stwierdziła, że ją boli ucho. Trochę nam zaczęła prychać, więc stwierdziliśmy, że słuchajcie, nie ma co... E, o Jezu, zabiję się zaraz. Nie ma co e, ryzykować, tak? I, e, i gdzieś, że tak powiem, wybierać, wypuszczać, czy do przedszkola, czy, mm, czy do Orewu. I co? No i siedzimy. Na razie siedzimy, czekamy, nic się nie dzieje. E, no zobaczymy. Słuchajcie, zobaczymy, co będzie dalej. Na razie Lucy jest taka bardzo żywa, otwarta na zabawę i na, e, na kontakty z siostrą, szczególnie takie. Więc chyba, chyba, chyba nie będzie tak źle. No nam zawsze na razie nic nie jest, chociaż jakaś tak chyba takie ogólne, wiecie, zmęczenie. Więc też trzeba czasami odpuścić. Z takich dobrych wiadomości to przed chwilą dostałam telefon z Pilickiej od pani doktor, od neurologa. No i to E E G, no nie ma tam nic niepokojącego. To, że Asia ma swoje odruchy i tam macha, to są zaburzenia. I one są oczywiście widoczne, ale to nie są zaburzenia padaczkowe, ani to nie jest nic poważnego. Więc y, jesteśmy spokojni, no bo to wiecie, padaczka to jest poważna sprawa i, y, i też bardzo trudna, tak? Rodzice, którzy, y, no, których dzieci zmagają się z padaczką, no to wiedzą, o czym ja mówię. E, No właśnie, te napady też różnie wyglądają, ale później bardzo, bardzo osłabiają dziecko, więc póki co cieszymy się z tych dobrych wiadomości. A te osoby, które mają padaczkę, to ja naprawdę podziwiam i dzieciaków, i rodziców, i też dorosłe osoby, no bo to różnie, w różnym wieku dotyka. No i co będziemy robić? Mamy zamiar, e, trochę się pobawiłyśmy, niedługo dzień kredki, wiecie, ten listopad to już tak bardzo nie wiadomo co robić, bo już e, taki czas, e, no taki dziwny, bo ni to święta, ni to jesień, <laughs> czy no jest jesień, ale wiecie, tam jakoś tak ta jesień taka zimna i wietrzna. No więc z okazji Dnia Kredki trochę się pobawiłyśmy, a teraz e, mamy temat sprzątania i będziemy sprzątać tutaj w szufladzie. E, tu są różne przyprawy, różne zapachy. Zaraz damy Lusi jakiś tutaj zapach. <laughs> Ostatnio nam wylała e, cały olejek waniliowy do torby, więc zapach mieliśmy na parę ładnych tygodni. Tak jakoś to się w tą torbę, wiecie, wżarło, ja nie zauważyłam. Więc może kolejny następny, jakiś pomarańczowy, co? Weźmiemy jakiś pomarańczowy? Mhm. No, więc my tutaj się pobawimy przyprawami, będziemy się, będziemy sprzątać teoretycznie w szufladzie. Zobaczymy, jak nam to sprzątanie pójdzie, nie? Będzie ok? Jak to jest ok? No pewnie, że jest ok.
To jest tylko. Ja, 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 ja. Eee, to, to. Buka, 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 buka. Ja, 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 ja.
Mm, mm, mm.
Nie pokażę ci tego. Nie pokażę ci tego. Nie pokażę ci tego. Nie dam ci tego. Nie dam ci tego. No to idź pokaż, co ty chciałaś. Wiem, że ty chciałaś, ale pokaż, co chciałaś. Tamto, ale tam jest dużo rzeczy. Tamto, tam jest dużo rzeczy. Ja nie wiem, którą rzecz ty chciałaś. Ale ja nie wiem, którą rzecz chciałaś. Lusiu, ale tam jest bardzo dużo rzeczy. Ja nie wiem, co ty chciałaś. Lusia. Lusia. Idź przynieść. Idź przynieść, pokaż, co ty chciałaś. Lusiu, ale tam jest bardzo dużo rzeczy. Ale co ty chciałaś? Tamto? Ale tamto to jest które to jest tamto? Ale które to jest tamto?
Hej, witajcie z tej strony. Mamy wtorek dzisiaj. Jakoś tak, słuchajcie, super moce opadły. Dziewczyny, proszę się nie bić. Już drugi dzień w domu z rzędu to jakoś tak ciężko. No, nawet więcej, bo i weekend był. E, ale co? E, wczoraj porządkowałyśmy szuflady i znalazłyśmy takie mm, kiśle po terminie. Jakieś takie słodkie chwile, wiecie, były kupywane na jakiś tam szpital czy na jakiś wyjazd. I nigdy się z tego nie korzystało, bo raczej się takich rzeczy u nas nie jada, no ale tak na wszelki wypadek raz na jakiś czas się kupi. No i potem to się kończy tak, że to się przeterminowywuje. I jakieś takie, jakieś jeszcze w ogóle żelazne zapasy, niektóre to były sprzed chyba dwóch lat, więc no, mocy urzędowej nabrały. Ale tak sobie pomyślałam, że dziewczyny po prostu będą to przesypywać do miseczek, szczególnie Łucyjka, bo ona ma z tym problem, ona się bardzo denerwuje. Coś się sypie. Jeszcze nie odkurzałam, więc myślę, że to jest dobry moment, jest w miarę rano, wcześnie. No może nie tak wcześnie, ale myślę, że to jest dobry moment na to, żeby właśnie sobie się tak pobawiły, potem sobie poodkurzamy. Rozpo- rozpakowujemy? Tak, rozpakowujemy. No dobrze, to rozpakujemy, zobaczymy jak one.
Hej, witajcie. Ja tu trochę ogarniam. Sprzątam. Mam tu taką fajną zabawkę, to w zeszłym roku e, dziewczyny dostały chyba Lusię na gwiazdkę. Fajnie, bo tutaj można sobie liczyć. jeden, dwa, trzy. Tu się wrzuca, do tego są kluczyki. Bomba, trochę się tym bawiłyśmy. Fajna właśnie zabawka. E, lubię ją bardzo, bo jest drewniana. To tak, poza tym co u nas, no nadal siedzimy w domu. Udało nam się dzisiaj zrobić ciastka. Takie pierniki czekoladowe. Może Wam... Ojejku. Naprawdę bardzo, bardzo dobre. I całkiem szybko się je robi. To może e, wrzucę, e, wrzucę po prostu link pod filmem. E, a teraz mamy zamiar przejść płynnie na Dzień Misia. Bo wiecie, w listopadzie, tak jak powiedziałam, to tak jeszcze nie święta, już nie jesień, nie wiadomo co. Ale są właśnie fajne te dni. I teraz Dzień Misia będziemy robić, nie wiem, czy to nie widać, o, różne rzeczy. E, Z okazji Dnia Misia bardzo mi się podoba ta karta pracy. E, Naucz ich latać z takiej strony. O, bardzo, mm, bardzo fajna. Też właśnie odnośnie liczenia, ale też, bo tam w przedszkolu widziałam w zeszycie, też były samogłoski ćwiczone, więc samogłoski też wejdą z misiami. No i tam standardowo jakaś powtórka kolorów, nie? Więc taki mamy plan na najbliższe minuty przedobiadowe, a po obiedzie to już będzie jakiś, coś się tam zobaczy, nie? Coś się wymyśli, Lusia? Lusia mówi, że coś się wymyśli po obiedzie. E, no póki co, tak jak powiedziałam, siedzimy w domu, no tragedii nie ma, ale, ale do tego takiego stanu, że tak powiem, sprzed choroby jeszcze trochę nam brakuje, więc no przesiedzimy to po prostu i, i tyle, nie? Bawimy się? Tak, bawimy się. Dziewczyny mówią, że się bawimy, to ja to odnoszę i się bawimy.